Witamy wszystkich na tym kanale wideo. Dziś przedstawiamy Wam fragment Słowa Bożego wypowiedzianego przez naszego Pana Jezusa Chrystusa w Świętym Klasztorze Nowego Jeruzalem w Rumunii o dniu, w którym przywódca narodu rosyjskiego otworzył drzwi temu, którego pobił, aby zasiadł w radzie z nim przed narodami ziemi. Oto co wam mówię. Stałem na górze wraz ze wszystkimi mocami niebieskimi i anielskimi w dniu, w którym przywódca narodu rosyjskiego otworzył mu drzwi, aby mógł wejść i zasiąść z nim naradą przed narodami ziemi, a on złożył świadectwo w dniu tego dnia, wiara jego ludu i kościoła tego ludu chrześcijańskiego przez tysiąc lat, chrześcijańska według tradycji ojców początków Kościoła Chrystusowego. Przyniósł mądrość, która na nim spoczywa, i powiedział, że wojna zawsze toczyła się na ziemi między poganami a narodami chrześcijańskimi tylko po to, aby pokonać Chrystusa i prawdziwą wiarę i prawdziwych chrześcijan. Patrzyliście z ziemi, a ja, Pan, ja i całe niebo patrzyliśmy z góry niezliczoną liczbą oczu i uszu, a w niebie jest napisane słowo w słowo, które można przeczytać i zrozumieć, że nie ma wojny dokonane z wyjątkiem jego Kościoła Chrystusa, przeciwko krajom chrześcijańskim, jak to miało miejsce we wszystkich czasach i na ziemi rumuńskiej i kościele tego narodu prawosławnego od jego narodzin jako ludu, wraz z moimi narodzinami wśród ludzi na ziemi. Teraz wybrałem tę ziemię zawsze uderzaną, zawsze krzyżowaną przez pogan, och! I teraz wzniosłem moją kamienną fortecę i wychodzę z niej, aby głosić nad ziemią i mam ręce, które zbierają głos mojego słowa, aby je wyrazić na drodze tych, którzy, kiedy przyjdę, otwieram moje słowo nad ziemią i mam siedemdziesiąt lat historii mojego słowa w sercu narodu rumuńskiego i zachowałem tę historię aż do Dnia Wolności i przyniosłem na górze i odtąd chodzę z nią po ziemi, chwila po chwili patrzę wraz ze wszystkimi w niebie na przemowę, która zrodziła się zewsząd po tym, co zostało wypowiedziane w dniu, gdy stałem nad domem, w którym mieszkał przywódca narodu rosyjskiego i otaczający go obrońcy narodu chrześcijańskiego. Oto całe spotkanie i przemówienie zostało napisane w niebie, ponieważ wyznano właściwą, chrześcijańską wiarę przodków i to świadectwo należało przyjąć w niebie. Och, potrzebna jest pokuta, potrzebna jest pokora, potrzebna jest prawda. Kłamstwo musi zostać zniszczone, bo jego ojcem jest diabeł, tak jak ojcem prawdy jest Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Przyszedłem do was, aby głosić pokój w was i między wami. Pokój wam mówię teraz, tylko jeśli otrzymacie. Pracuj spokojnie. Nie używajcie już więcej broni, żadnych gróźb, żadnych kłamstw, żadnych podstępów. Nie, synowie, nie, bo miłość czeka i chce w swym duchu wziąć wasz umysł i serce, i uczucie. I wiarę, że dzisiaj na ziemi naradzałem się z wami. Amen. Opuszczam dno i zostawiam moje imię w moim liście do ciebie. Nazywam się Jezus Chrystus. Słowo Boże, które przychodzi na ziemię i rządzi narodami z nieba i pasterzami z miłosierdziem, z niebiańską miłością tych, którzy szukają pożywienia z góry, ponieważ człowiek nie może czynić tego, do czego ma prawo tylko Bóg. I niech człowiek uniży się przed swoim stworzeniem od Boga i niech będzie Synem Bożym, dzieckiem Bożym, niech człowiek będzie na ziemi. Amen, amen, amen. To już koniec dzisiejszego programu. Niech Cię Bóg błogosławi i trzyma blisko swojego najświętszego serca. Amen.